Umiłowani i umiłowane przyjaciele i przyjaciółki, czuję ciężar w waszym sercu, zmęczenie w duszy, które odbija się w waszym oddechu. Wiem, że życie czasami przypomina labirynt cieni, gdzie nadzieja wydaje się być cienką nicią, która zaraz się zerwie. Noce się wydłużają, wypełnione szeptami wątpliwości i ogłuszającą ciszą bólu. Być może nosicie niewidoczne blizny, rany, których czas nie zagoił, wspomnienia, które uparcie nawiedzają. Być może wasze ciało woła o ulgę, o przerwę w walce, o delikatny powiew w środku burzy. Ale mówię wam, moi drodzy i moje drogie, jest światło, które świeci nawet w najgęstszych ciemnościach. Jest miłość, która przekracza wszelkie ludzkie zrozumienie, miłość, która jest zdolna uzdrowić najgłębsze rany, przywrócić to, co zostało złamane, rozpalić na nowo płomień nadziei w wyczerpanym sercu. Bez względu na to, jak ciemna jest noc, zawsze przychodzi świt. Bez względu na to, jak głęboki jest ból, uzdrowienie jest w waszym zasięgu. Porzućcie niedowiarstwo, oddajcie swój niepokój, pozwólcie się otulić tą przemieniającą obecnością, która teraz się manifestuje. Zamknijcie oczy, weźcie głęboki oddech i poczujcie puls Bożej łaski, wibrację bezwarunkowej miłości, która jest wam ofiarowana w tej właśnie chwili. Pozwólcie, aby każde słowo, każda pauza, każde westchnienie stało się pomostem między waszym sercem a źródłem życia. Razem będziemy wołać, błagać i poddawać się mocy, która zamienia ból w taniec, a rozpacz w nadzieję. Nie poddawajcie się teraz, nie oddawajcie się rozpaczy, bo podróż uzdrowienia zaczęła się tutaj, w tym świętym momencie komunii. Jeśli jesteście gotowi i gotowe otworzyć się na cud, aby otrzymać uzdrowienie, które przekracza ludzkie zrozumienie, pozostańcie ze mną w tej podróży wiary i modlitwy. Niech moc wiary rozpali waszą duszę, przynosząc ulgę i przywrócenie waszego życia. Boże łaski, mój ukochany Ojcze, padam na twarz przed Twoją wielkością, uznając moją słabość i moją całkowitą zależność od Ciebie. Staję przed Tobą, nie z pychą sprawiedliwego, ale z pokorą potrzebującego i potrzebującej, tego i tej, który i która pragnie Twojej obecności i woła o Twoją miłość. Moje serce jest ciężkie, Ojcze, obciążone zmartwieniami, niepokojami i bólami, które mnie dręczą dzień i noc. Cienie wątpliwości i strachu rozciągają się nad moją duszą, a nadzieja wydaje się ulatniać jak woda między palcami. Czuję w sobie zmęczenie, które przekracza fizyczne, wyczerpanie duszy, które uniemożliwia mi zobaczenie światła na końcu tunelu. Są rany w moim ciele i w mojej duszy, które uniemożliwiają mi pójście naprzód, więzy, które przywiązują mnie do przeszłości i uniemożliwiają mi objęcie przyszłości, którą dla mnie masz. Uznaję, Ojcze, że moja siła jest niewystarczająca, że moje wysiłki są daremne bez Twojej łaski.
Staję przed Tobą, nie z własną sprawiedliwością, ale z wiarą w Twoją miłość i w Twoje miłosierdzie. Wołam o Twoje uzdrowienie, nie tylko dla mojego ciała, ale także dla mojej duszy, abym mógł i mogła zostać całkowicie odnowiony i odnowiona i stać się nowym stworzeniem w Tobie. Och, Ojcze, proszę Cię, abyś mi objawił Twoją wolę, abyś mnie prowadził ścieżkami prawdy i abyś mnie wzmocnił, abym mógł i mogła stawić czoła próbom życia. Niech Twoje światło oświeci moją drogę i niech Twój pokój ukoi moje serce. Abym mógł i mogła schronić się w Twojej miłości, która jest moją tarczą i moją twierdzą. Proszę Cię, Ojcze, abyś nauczył i nauczyła mnie modlić się z wiarą, szukać Twojej obecności całym swoim jestestwem i ufać Twojej opatrzności we wszystkich okolicznościach. Abym mógł i mogła być naczyniem chwały w Twoich rękach, narzędziem Twojej łaski i świadectwem Twojej miłości dla wszystkich tych i tych, którzy mnie otaczają. Oddaję Ci, Ojcze, moje bóle, moje lęki, moje niepokoje i moje niepewności. Oddaję Ci moją przeszłość, moją teraźniejszość i moją przyszłość. Oddaję się w Twoje ręce, ufając Twojej miłości i Twojej mądrości. Dziękuję Ci, Ojcze, za Twoją nieskończoną dobroć, za Twoją bezwarunkową miłość i za Twoją stałą obecność w moim życiu. Dziękuję Ci za uzdrowienie, które już we mnie dokonujesz, za odnowienie mojej duszy i za odnowienie mojej nadziei. Niech Twoja łaska nadal płynie na mnie, niech Twoja obecność nadal mnie otacza i niech Twoja miłość nadal mnie przemienia. W imię Jezusa modlę się, wierząc i ufając w Twoją moc i w Twoją chwałę. Amen. Widzę Ciebie, o osobo, która mnie słyszysz, z bliznami bitwy, ze zmęczeniem, które ciąży na Twoich ramionach, ze łzami, które cicho płyną w Twoim sercu. Dostrzegam Twoją walkę, Twoje poszukiwanie nadziei, Twoje pragnienie dotknięcia uzdrowienia. I mówię Ci, z pewnością tego, który i która już zakosztował i zakosztowała Bożej łaski, że nie jesteś sam i sama w tej podróży. Jest miłość, która Cię otacza, obecność, która Cię podtrzymuje, moc, która przemienia. Bez względu na to, jak głębokie są Twoje rany, bez względu na to, jak ciemna jest Twoja noc, bez względu na to, jak długie były Twoje bitwy. Jest Bóg, który Cię widzi, który Cię zna, który Cię kocha i który ma moc przemienić Twój ból w taniec, Twoją rozpacz w nadzieję. Uwierz, mój drogi i moja droga, uzdrowienie już się w Tobie zaczęło. Nie wątp w moc modlitwy, wiary i oddania. Zaufaj miłości, która Cię otacza w tym właśnie momencie i pozwól, aby On poprowadził Cię do całkowitego odnowienia. Poczuj obecność Ducha Świętego, który Cię obejmuje, uzdrawia każdą ranę, odnawia każdą część Ciebie. Oddaj się tej miłości, oddaj się w Jego ramiona i pozwól, aby uzdrowienie swobodnie płynęło w Twoim życiu. Nie jesteś sam i sama, jestem tutaj, głos Bożej miłości rozbrzmiewa i razem podążymy ścieżką uzdrowienia i nadziei.
Jest Ojciec miłości, który słyszy Twoje wołanie i który jest gotów i gotowa Cię uzdrowić. Poczuj łaskę, otrzymaj pokój, zaufaj miłości. Nadszedł czas uzdrowienia, czas przepisania Twojej historii. Uwierz, oddaj się i żyj pełnią życia, którą Bóg ma dla Ciebie. Panie mój, Ojcze mój, w tym momencie wznoszę mój głos wstawiennictwa, nie tylko za siebie, ale za każde serce, które słucha tych słów, za każdą duszę, która desperacko szuka Twojej łaski. Błagam Cię, Ojcze, abyś wylał na każdego i każdą Twoje uzdrowienie, abyś wypełnił każdą pustkę Twoją obecnością, abyś uspokoił każdą burzę Twoim pokojem. Widzę, o Panie, ból, który objawia się w różnych formach, w ciele fizycznym, które woła o ulgę, w ranach duszy, które krwawią w ciszy, w niepokojach, które kradną nadzieję. Dostrzegam walkę toczoną w każdym sercu, ciężar, który noszą na ramionach, łzy, które płyną, niewidoczne dla nikogo. I wołam, Ojcze, abyś dotknął każdego i każdą Twoją uzdrawiającą ręką, abyś wylał na każdego i każdą balsam Twojej miłości, abyś przemienił każdy ból w błogosławieństwo. Proszę Cię, Ojcze, abyś objawił Twoją wolę każdemu sercu, abyś prowadził kroki każdego i każdej ścieżkami prawdy i abyś wzmocnił wiarę każdego i każdej, aby stawić czoła próbom życia. Niech każdy i każda schroni się w Twojej miłości, która jest naszą tarczą i naszą twierdzą, i niech każdy i każda nauczy się modlić z wiarą, szukać Twojej obecności całym jestestwem i ufać Twojej opatrzności we wszystkich okolicznościach. Oddaję Ci, Ojcze, niepokoje, zmartwienia, lęki, niepewności, rozpacze każdego serca. Oddaję Ci przeszłość, teraźniejszość i przyszłość każdego i każdej. Proszę Cię, abyś przemienił każdą łzę w uśmiech, każdy ból w radość, każdą rozpacz w nadzieję. Proszę Cię, abyś przywrócił radość w sercach, abyś rozpalił na nowo płomień wiary i abyś odnowił nadzieję w każdej duszy. Dziękuję Ci, Ojcze, za Twoją nieskończoną dobroć, za Twoją bezwarunkową miłość i za Twoją stałą obecność w naszych życiach. Dziękuję Ci za uzdrowienie, które już dokonujesz w każdym i każdej, za odnowienie dusz i za odnowienie nadziei. Niech Twoja łaska nadal płynie na każdego i każdą, niech Twoja obecność nadal otacza każdego i każdą i niech Twoja miłość nadal przemienia każdego i każdą. Proszę Cię, Ojcze, abyś mnie użył jako narzędzia Twojej łaski, aby moje słowa były kanałem Twojej miłości i aby moja modlitwa była balsamem dla strapionych serc. W imię Jezusa modlę się, wierząc i ufając w Twoją moc i w Twoją chwałę. Amen. Posłuchaj ciszy, a usłyszysz Boga szepczącego o Twojej przyszłości. On ma plany pokoju, a nie zła, aby dać Ci przyszłość i nadzieję.
Widzę Twoją twarz, blask w Twoich oczach, poszukiwanie prawdy w Twoim sercu. Czuję Twój ból, Twoją walkę, Twoje poszukiwanie nadziei. I mówię Ci, nie poddawaj się teraz. Uzdrowienie jest w Twoim zasięgu, nadzieja jest zapalona, miłość na Ciebie czeka. Nie poddawaj się rozpaczy, nie daj się pokonać bólowi. Spójrz w niebo, weź głęboki oddech i poczuj obecność Boga, który Cię otacza, uzdrawia, przemienia. On wyciąga rękę, zaprasza Cię na nową podróż, nowy początek. Przyjmij to wezwanie, oddaj się tej miłości i pozwól, aby On poprowadził Cię do zwycięstwa. Czas płaczu się skończył, czas radości nadszedł. Czas lamentowania się skończył, czas radowania się zaczął. Czas poddania się rozpaczy się skończył, czas oddania się nadziei nadszedł. Uwierz, uzdrowienie już się zaczęło, zwycięstwo jest już Twoje. Przyjmij miłość, przyjmij pokój, przyjmij nadzieję. Bóg Ci błogosławi, kocha Cię, uzdrawia Cię. Chwal Boga za to, co już zrobił, za to, co robi i za to, co jeszcze zrobi. Panie mój, Ojcze mój, w tym momencie komunii wołam w imię Jezusa, Twojego ukochanego Syna, aby doskonałe i pełne uzdrowienie objawiło się w każdym ciele, w każdej duszy, w każdym sercu, które pragnie Twojej łaski. Panie, proszę Cię, abyś posłał swoich aniołów, Twoich niebiańskich posłańców, aby obozowali wokół każdego i każdej, którzy wołają do Ciebie, aby ich strzegli, aby ich chronili, aby ich uzdrawiali, aby ich wyzwalali. Niech całe zło zostanie zniszczone, niech każda choroba zostanie uleczona, niech każdy ból zostanie złagodzony, niech każdy niepokój zostanie przemieniony w pokój. Proszę Cię, Ojcze, abyś objawił Twoją moc w każdym szczególe życia każdego i każdej, abyś objawił swoją chwałę w każdej sytuacji, abyś przemienił każdą próbę w błogosławieństwo. Niech każde serce podda się Twojej miłości, niech każda dusza odda się Twojej woli, niech każde życie będzie odbiciem Twojego światła. Dziękuję Ci, Ojcze, za Twoją wierność, za Twoje miłosierdzie, za Twoją miłość. Dziękuję Ci za uzdrowienie, którego dokonujesz, za odnowienie, które wspierasz, za przemianę, którą dokonujesz. Niech Twoje imię będzie chwalone, wywyższone i uwielbione na wieki wieków. Amen. Bez względu na to, przez co przechodzisz, bez względu na to, jak trudna jest Twoja podróż, bez względu na to, jak bolesna jest Twoja rana. Jest miłość, która Cię otacza, obecność, która Cię podtrzymuje, moc, która Cię przemienia. Nie poddawaj się teraz, nie oddawaj się rozpaczy, nie daj się pokonać bólowi. Uwierz, uzdrowienie już się zaczęło, zwycięstwo jest bliskie, miłość na Ciebie czeka. Oddaj się tej miłości, oddaj się w Jego ramiona i pozwól, aby On poprowadził Cię do pełni życia. Poczuj pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, poczuj radość, która przepełnia serce, poczuj nadzieję, która odnawia duszę.
Bóg Cię kocha, uzdrawia Cię, błogosławi Cię. Wierz, ufaj i żyj chwałą Bożą w swoim życiu. Panie, wołam o uzdrowienie, o odnowienie, o odrodzenie. Dotknij każdej rany, ulecz każdy ból, odnów każde serce. Proszę Cię, aby Twoja łaska swobodnie płynęła w każdym życiu, aby Twój pokój uspokoił każdą burzę, aby Twoja nadzieja odnowiła każdą duszę. Niech wszyscy ci i wszystkie te, którzy szukają Twojego oblicza, znajdą Twoją miłość, niech wszyscy ci i wszystkie te, którzy wołają Twoje imię, osiągną Twoje zbawienie, niech wszyscy ci i wszystkie te, którzy w Tobie pokładają nadzieję, zostaną wynagrodzeni Twoją dobrocią. Dziękuję Ci, Ojcze, za wszystko, co uczyniłeś, za wszystko, co czynisz i za wszystko, co jeszcze uczynisz. Niech Twoje imię będzie chwalone, wywyższone i uwielbione na wieki wieków. Amen. Nie jesteś sam i sama. Nie poddawaj się, nie rezygnuj. Bóg jest z Tobą i On ma dla Ciebie to, co najlepsze. Przyjmij uzdrowienie, przyjmij pokój, przyjmij miłość Bożą. Jesteś kochany i kochana, jesteś ważny i ważna, jesteś cenny i cenna. Bóg ma wspaniałe plany dla Twojego życia, nie poddawaj się teraz. Kontynuuj wiarę, kontynuuj modlitwę, kontynuuj oczekiwanie. I pamiętaj, zwycięstwo jest pewne. Panie, umiłowany Ojcze, proszę Cię za każdą osobę, która w tej chwili oddaje Ci swoje życie, która w tej chwili otwiera swoje serce, aby przyjąć Twoje uzdrowienie, Twój pokój, Twoją miłość. Proszę Cię, abyś wylał na nich i na nie Twoją łaskę, aby Twoja obecność ich otoczyła, aby Twoja moc ich przemieniła. Niech wszystkie ciężary zostaną złagodzone, niech wszystkie rany zostaną uleczone, niech wszystkie niepokoje zostaną rozwiane. Niech Twoje światło świeci nad każdym życiem, niech Twój pokój ukoi każde serce, niech Twoja nadzieja odnowi każdą duszę. Dziękuję Ci, Ojcze, za Twoją dobroć, za Twoją miłość, za Twoje miłosierdzie. Dziękuję Ci za każde życie, którego dotknąłeś, za każde uzdrowienie, którego dokonałeś, za każdą przemianę, której dokonałeś. Niech Twoje imię będzie chwalone, wywyższone i uwielbione na wieki wieków. Amen. Nie zapominaj, że jesteś kochany i kochana, nie zapominaj, że jesteś ważny i ważna, nie zapominaj, że jesteś cenny i cenna. Bóg ma piękny cel dla Twojego życia, nie poddawaj się teraz. Kontynuuj wiarę, kontynuuj modlitwę, kontynuuj oczekiwanie. I pamiętaj, nie jesteś sam i sama. Bóg jest z Tobą i On kocha Cię bezwarunkowo. Panie mój, Boże mój, z pokorą i wdzięcznością wznoszę do Ciebie tę modlitwę, uznając Twoją suwerenność i wołając o Twoje miłosierdzie. Niech każde wypowiedziane słowo, każda odmówiona modlitwa, każda chwila komunii będzie balsamem dla strapionych serc, pocieszeniem dla zmęczonych dusz i latarnią nadziei dla tych i tych, którzy są w ciemności.
Niech Twoja obecność będzie siłą, która nas popycha, światłem, które nas prowadzi i miłością, która nas przemienia. Niech Twoja łaska nas dosięgnie, niech Twój pokój nas pocieszy i niech Twoja radość nas odnowi. Dziękuję Ci, Ojcze, za każde otrzymane błogosławieństwo, za każdą pokonaną próbę i za każdą chwilę Twojej obecności w naszych życiach. Niech Twoja wola się stanie i niech Twoje imię będzie uwielbione na wieki wieków. W imię Jezusa, naszego Pana, modlę się. Amen. Jesteś cudem Bożym, nie zapominaj o tym. Pozwól, aby Boża łaska Cię przemieniła i odnowiła. Uwierz, zaufaj, przyjmij. Uzdrowienie jest Twoje. Pokój jest Twój. Miłość Boża jest Twoja. Panie, dziękuję Ci za tę modlitwę, za Twoją obecność, za Twoją miłość. Proszę Cię, abyś nadal prowadził każdą osobę, która wysłuchała tej modlitwy, abyś nadal leczył każdą ranę, abyś nadal przemieniał każde życie. Niech Twoja łaska będzie nad nami wszystkimi i niech Twój pokój króluje w naszych sercach. W imię Jezusa, amen. Nie zapominaj, uzdrowienie jest w Twoich rękach, wystarczy uwierzyć i przyjąć. Niech Bóg Cię obficie błogosławi. Jesteś silny i silna, jesteś zdolny i zdolna, jesteś kochany i kochana. Uwierz w to i żyj pełnią życia, którą Bóg ma dla Ciebie. Twoja przyszłość jest pełna błogosławieństw. Panie, wychwalam Twoje święte imię za tę okazję do modlitwy, za każde serce, które otworzyło się na Twój głos, za każde życie, które poddało się Twojej miłości. Niech Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże naszych serc i naszych umysłów w Chrystusie Jezusie. Niech Twoja radość będzie naszą siłą, niech Twoja nadzieja będzie naszą kotwicą i niech Twoja miłość będzie naszym znakiem. Dziękuję Ci za wszystko, Ojcze, i proszę Cię, abyś nadal nas prowadził, nas chronił i nas błogosławił. W imię Jezusa, amen. Pamiętaj, uzdrowienie to proces, zaufaj Bogu. On działa w Tobie, nawet gdy tego nie widzisz. Nie poddawaj się, nie zniechęcaj się, nie trać wiary. Bóg Cię kocha i ma dla Ciebie to, co najlepsze. Panie, oddaję Ci każde serce, które otworzyło się na tę modlitwę, każde życie, które wołało o Twoje uzdrowienie, każdą duszę, która szukała Twojego pokoju. Niech Twoja łaska ich otoczy, niech Twoja miłość ich przemieni i niech Twoja obecność ich wzmocni. Dziękuję Ci za wszystko, Ojcze, i ufam Twojej mocy i Twojej chwale. W imię Jezusa, amen. Przyjmij tę modlitwę w swoim sercu, jako ziarno nadziei, jako balsam dla duszy, jako światło na drogę. Uwierz, uzdrowienie już się zaczęło. Obejmij miłość Bożą i pozwól, aby On Cię prowadził. Bądź silny i silna, miej wiarę i żyj intensywnie. Jesteś zwycięzcą i zwyciężczynią.
Panie, dziękuję Ci za każdą osobę, która tutaj dotarła, za każdego i każdą, którzy otworzyli serce i usłyszeli tę modlitwę. Proszę Cię, abyś ich obficie błogosławił, abyś ich całkowicie uzdrowił, abyś ich potężnie przemienił. Niech Twoja łaska będzie nad nami wszystkimi i niech Twój pokój króluje w naszych sercach. W imię Jezusa, amen. Niech pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże waszych serc i waszych umysłów w Chrystusie Jezusie. Niech poczujesz się ogarnięty i ogarnięta miłością Bożą, niech poczujesz się wzmocniony i wzmocniona łaską Bożą, niech poczujesz się odnowiony i odnowiona przez Ducha Bożego. Uwierz, Bóg jest z Tobą na każdym kroku Twojej podróży. Nie poddawaj się teraz, Twoje zwycięstwo nadchodzi. Panie, w tej chwili proszę Cię, abyś pobłogosławił każdą osobę, która usłyszała tę modlitwę, aby Twój pokój spoczął na nich, aby Twoja miłość ich otoczyła, aby Twoje uzdrowienie ich dosięgnęło. Niech Twoja łaska będzie podstawą ich życia, niech Twoja nadzieja będzie kotwicą ich wiary, niech Twoja radość będzie ich siłą. W imię Jezusa, amen. Bez względu na to, jak trudna jest Twoja sytuacja, pamiętaj, że Bóg ma wszystko pod kontrolą. Zaufaj Mu, a On dokona cudów w Twoim życiu. Uwierz w moc modlitwy, uwierz w moc miłości Bożej, uwierz w moc swojej wiary. Jesteś silny i silna, jesteś kochany i kochana, jesteś zwycięzcą i zwyciężczynią. Panie, Ojcze, niech Twoje światło oświeci każde życie, które otworzyło się na tę modlitwę, niech Twoja miłość uzdrowi każde zranione serce, niech Twój pokój ukoi każdą strapioną duszę. Dziękuję Ci za wszystko, co uczyniłeś, za wszystko, co czynisz i za wszystko, co jeszcze uczynisz. Niech Twoje imię będzie chwalone na wieki wieków. W imię Jezusa, amen. Przyjmij ten moment jako dar od Boga dla Ciebie. Otwórz swoje serce, poczuj Jego obecność i pozwól, aby uzdrowienie się dokonało. Nie poddawaj się teraz, Twoje zwycięstwo jest bliskie. Jesteś silniejszy i silniejsza, niż myślisz, jesteś bardziej kochany i kochana, niż wiesz, jesteś wyjątkowy i wyjątkowa dla Boga. Panie, dziękuję Ci za tę komunię, za każdą osobę, która dołączyła do nas w modlitwie. Niech Twoja łaska nas wzmocni, niech Twoja miłość nas otoczy, niech Twój pokój nas strzeże. W imię Jezusa, amen. Twoja podróż uzdrowienia rozpoczęła się teraz. Nie oglądaj się za siebie, nie daj się pokonać trudnościom, zaufaj Bogu i idź naprzód. On cię kocha, On się o ciebie troszczy, On cię prowadzi. Jesteś silny i silna, jesteś zdolny i zdolna, jesteś zwycięski i zwycięska. Panie, mój Boże, chwalę Cię i dziękuję Ci za każde życie, które zostało dotknięte tą modlitwą. Niech Twój pokój ich obejmie, niech Twoja miłość ich przemieni, niech Twoje uzdrowienie ich wzmocni. Dziękuję Ci za wszystko, Ojcze, i proszę Cię, abyś nadal nas błogosławił.
W imię Jezusa, amen. Pamiętaj, że nie jesteś sam i sama. Bóg jest z Tobą i On nigdy Cię nie opuści. Zaufaj Jego miłości, uwierz w Jego moc, czekaj na Jego obietnice. Twoje uzdrowienie jest w drodze, Twoje zwycięstwo jest zagwarantowane, Twoja radość jest pełna w Bogu. Panie, Ojcze, proszę Cię, aby Twoje światło świeciło w każdym sercu, które usłyszało tę modlitwę, aby Twój pokój uspokoił każdą strapioną duszę, aby Twoja miłość uzdrowiła każdą ranę. Dziękuję Ci za wszystko, co uczyniłeś, za wszystko, co czynisz i za wszystko, co jeszcze uczynisz. Niech Twoje imię będzie chwalone na wieki wieków. W imię Jezusa, amen. Przyjmij tę modlitwę jako deklarację wiary, jako zobowiązanie do nadziei, jako oddanie się miłości Bożej. Uwierz, uzdrowienie już się w Tobie zaczęło. Poczuj pokój, który ogarnia Twoją duszę, radość, która przepełnia Twoje serce i nadzieję, która odnawia Twoje siły. Panie, mój Boże, dziękuję Ci za tę okazję do modlitwy, za każdą osobę, która dołączyła do mnie w tym momencie. Niech Twoja łaska będzie nad nami, niech Twój pokój nas strzeże, niech Twoja miłość nas przemieni. W imię Jezusa, amen. Twoja wiara jest Twoją siłą. Kontynuuj wiarę, kontynuuj modlitwę, kontynuuj oczekiwanie, a zobaczysz cud Boży w swoim życiu. Jesteś kochany i kochana, jesteś ważny i ważna, jesteś cenny i cenna. Bóg ma dla ciebie doskonały plan, nie poddawaj się teraz. Panie, w tej chwili proszę Cię za każdą osobę, która otworzyła się na tę modlitwę, aby Twoje uzdrowienie było pełne w ich ciałach, w ich duszach, w ich sercach. Niech Twój pokój króluje w ich życiach, niech Twoja miłość ich otoczy i niech Twoja łaska ich wzmocni. W imię Jezusa, amen. Podróż uzdrowienia jest maratonem, a nie S P R I N T M. Nie zniechęcaj się, jeśli nie zobaczysz natychmiastowych rezultatów. Zaufaj Bogu, kontynuuj modlitwę, kontynuuj wiarę, a osiągniesz zwycięstwo. Jesteś silny i silna, jesteś zdolny i zdolna, jesteś kochany i kochana. Panie, Ojcze, niech Twoje światło oświeci drogę każdej osobie, która wysłuchała tej modlitwy, niech Twoja miłość ich obejmie i niech Twój pokój ich strzeże. Dziękuję Ci za wszystko, co uczyniłeś, za wszystko, co czynisz i za wszystko, co jeszcze uczynisz. W imię Jezusa, amen. Przyjmij tę modlitwę jako uścisk od Boga, jako pocałunek miłości, jako dotyk uzdrowienia. Poczuj Jego obecność, która Cię otacza, wzmacnia, odnawia. Nie jesteś sam i sama, jesteś kochany i kochana, jesteś ważny i ważna dla Boga. Panie, mój Boże, dziękuję Ci za tę komunię, za każde życie, które zostało dotknięte tą modlitwą.
Niech Twoja łaska nas prowadzi, niech Twoja miłość nas przemienia i niech Twój pokój nas strzeże. W imię Jezusa, amen. Jeśli wierzysz, że ta modlitwa dotknęła Twojego serca, zostaw polubienie, zasubskrybuj i podziel się z tymi i tymi, którzy potrzebują otrzymać tę miłość. Niech Bóg was błogosławi.